To...
O.
Może przy nas obali.
<laughs>
Nic nie ma, tylko jest ciężki.
Ty, nic nie ma, tylko jest ciężki, tak?
No chodź no, no zobaczymy, czy nic nie ma. Tu nic nie ma. Ale tu w środku patrzyłaś? Gdzie tu jest zameczek? Zobacz no. Gdzie tu jest zameczek?
Tutaj są.
Nie, tu. Tu.
Lidka się zawzięła i otwiera.
O, tu. Lidka otwiera. On bodaj należąco będzie otwierać, ale...
Ale otworzy.
Ojej! Ojejku, co ty masz?
Wow!
<laughs> Ty, wstaję teraz. Co ty masz?
Halo? Ojej, a gdzie ta książeczka wypadła?
Od tego.
Od tego.
No, zajrzyj do środka, nie tu.
Co to jest?
Wow, będziesz z babcią skakać? To już babcia chyba ducha wyzionie. Po tych świętach.
I po babci. To jest skakanka, wiesz?
I będzie po babci.
Skakanka.
Skakanka do skakania. Ojejku, jakie śliczne naklejeczki. Tam tak się będzie, ale prawie otworzyła.
No, jest już blisko. Uważaj. O, odsuń to. Daj mamuni to może. Może to dla mamuni jest, co?